Brama do świata wyobraźni. W samym sercu niewielkiego, cichego miasteczka, gdzie ulice oplatały się wokół starych kamienic, niczym pajęczyna dawnych opowieści, stała ona, brama. Nie była to zwykła brama, choć na pierwszy rzut oka wydawała się zupełnie zwyczajna. Zardzewiałe zawiasy, gęste winorośle pnące się wokół żelaznych prętów i łuk, pod którym wiatr tańczył, szeleszcząc liśćmi. Ale gdy noc zapadała, a księżyc rozlewał po świecie swoje srebrzyste światło, brama nabierała dziwnego blasku. Mgła otulała ją miękkim, tajemniczym woalem, a kwiaty wokół zdawały się rozkwitać bardziej niż w dzień, jakby to właśnie w ciemności budziły się do życia. Nikt w miasteczku nie wiedział, dokąd prowadziła ta brama. Jedni mówili, że za nią jest tylko stary ogród, inni, że nic prócz zapomnianych wspomnień i ciszy. A jeszcze inni z błyskiem w oku szeptali, że może za nią kryje się coś niezwykłego. Lecz nikt nie odważył się sprawdzić, aż pewnego dnia, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, a niebo malowało się w pomarańcze i fiolety, pod bramą pojawiło się dwoje dzieci. Lena, dziewczynka o włosach jak złote promienie poranka i oczach pełnych ciekawości, oraz Oliwier, chłopiec z nieco potarganą grzywką, śmiejącymi się oczami i kieszeniami pełnymi kamyków, liści i innych skarbów, które zawsze znajdował po drodze. Byli najlepszymi przyjaciółmi, którzy razem przeżywali każdą przygodę, rozwiązywali każdą zagadkę i, i wymyślali najdziwniejsze historie. Tego wieczoru Lena trzymała Oliwiera za rękę, a ich spojrzenia spotkały się tuż przed bramą. W ich oczach tliła się iskierka odwagi, gotowa rozpalić cały świat. Myślisz, że za tą bramą jest coś ciekawego? Spytała Lena, uśmiechając się lekko. Oliwier wzruszył ramionami, choć w środku aż kipiał z ekscytacji. Jest tylko jeden sposób, żeby się dowiedzieć, odpowiedział, a w jego głosie słychać było nutkę żartobliwego wyzwania. Dzieci spojrzały na siebie raz jeszcze. To był ten moment. Oparły dłonie o chłodny metal. Poczuły pod palcami drobne, migoczące gwiazdki, których wcześniej tam nie było, i pchnęły bramę. Zaskrzypiała cicho, jakby przez lata czekała właśnie na nich, a za nią otworzył się widok, który na zawsze odmienił ich serca. Przed dziećmi rozciągała się kraina, jakiej nie widzieli nawet w najśmielszych snach. Latające wyspy unosiły się w powietrzu, porośnięte szmaragdową trawą i kwiatami, które świeciły delikatnym blaskiem.
Rzeki płynęły nie wodą, lecz światłem. Migotały kolorami tęczy, a ich szum był jak melodia, którą chciało się nucić cały dzień. Nad wszystkim unosiły się świetliste wodospady, a drzewa rosły wysokie, rozpościerając liście, niczym wielkie zielone parasole chroniące przed deszczem błyszczących gwiazdek. Lena i Oliwier zrobili pierwszy krok, a pod ich stopami miękka trawa zadrżała lekko, jakby witała nowych gości. W powietrzu unosiły się drobinki światła, wirując wokół nich jak tańczące wróżki. To niesamowite! Szepnęła Lena, nie mogąc oderwać wzroku od migoczących rzek. Oliwier aż podskoczył z radości. Jego ciekawskie oczy chłonęły każdy szczegół. Może znajdziemy tu coś, czego jeszcze nikt nie widział. Zaśmiał się, a echo jego słów odbiło się wśród latających wysp. W tej magicznej krainie wszystko było możliwe. Dzieci ruszyły przed siebie, a w ich ślady szły świetliste kule, które świeciły coraz mocniej, gdy tylko Lena i Oliwier przestali się bać. Wkrótce spotkali pierwszego niezwykłego mieszkańca, skrzydlatego jednorożca, o grzywie utkanej z gwiazd. Witajcie, marzyciele! Zawołał ciepłym, mądrym głosem, który przypominał odgłos dzwoneczków w wiosenny poranek. W tym świecie wszystko, co sobie wyobrazicie, może stać się prawdziwe. Ale pamiętajcie, prawdziwa magia jest w waszych sercach. Lena spojrzała na Oliwiera, a Oliwier na Lenę. W ich oczach pojawiły się obrazy przygód, o których marzyli od zawsze. Lot na skrzydlatym jednorożcu, fruwające książki, które same czytają się na głos, świecące kule, które pokazują ukryte tajemnice, a nawet drzewa, które potrafią opowiadać historie sprzed setek lat. Chciałabym polecieć wysoko, aż do samego końca tej krainy, zawołała Lena, a jednorożec uśmiechnął się szeroko. Chciałbym znaleźć najstarszą książkę świata, dorzucił Oliwier, a obok nich pojawiła się księga, której strony rozświetlały się blaskiem każdej nowej opowieści. I tak, dzieci uniosły się w powietrzu na grzbiecie jednorożca, śmiejąc się i rozmawiając z fruwającymi książkami, które opowiadały historie tak zabawne, że nawet słońce w tej krainie śmiało się razem z nimi.
Gdy Lena i Oliwier przechodzili przez kolejne wyspy, napotykali coraz to nowe cuda. Lasy, w których liście śpiewały melodie, wodospady, które opowiadały zagadki i drzewa, na których rosły cukrowe owoce, słodkie jak najpiękniejsze sny. Ale w każdej krainie, nawet tej zrodzonej z wyobraźni, czasem trzeba stawić czoła wyzwaniu. Na jednej z wysp dzieci spotkały cień. Nie był straszny, raczej tajemniczy, lekko mroczny, ale jednocześnie pełen zagadek. Aby przejść dalej, musicie odpowiedzieć na pytanie, co jest najpotężniejszą magią w tym świecie? Zapytał cień. Jego głos brzmiał jak szum wiatru wśród liści. Lena spojrzała na Oliwiera, a Oliwier na Lenę. Przez chwilę milczeli, ale potem Lena uśmiechnęła się szeroko. To nasza wyobraźnia, zawołała. Oliwier dodał, bo dzięki niej możemy być kim chcemy i przeżyć wszystko, o czym marzymy. Cień rozjaśnił się do, zniknął w blasku światła, a dzieci poczuły, że pokonały najtrudniejszą próbę. Zrozumiały, że prawdziwa magia nie tkwi w skrzydlatych jednorożcach, fruwających książkach czy świetlistych rzekach. Choć były piękne, to wszystko rodziło się z ich wyobraźni. To dzięki niej mogły przeżywać przygody, poznawać nowych przyjaciół i rozwiązywać zagadki. Wyobraźnia była kluczem do każdego świata, nawet tego, który istniał tylko w marzeniach. Powoli, z uśmiechem na twarzy, Lena i Oliwier wracali przez bramę. Za nimi świat wyobraźni rozświetlał się jeszcze mocniej, jakby chciał podziękować za odwiedziny. Świetliste drzewa kłaniały się dzieciom. Jednorożec pomachał skrzydłami, a fruwające książki zapraszały do kolejnych opowieści. Ale gdy dzieci przekroczyły próg bramy, świat ten zaczął znikać w blasku światła, jakby chował się, czekając na kolejną wizytę. Wrócili do miasteczka, ale już nigdy nie patrzyli na świat tak samo. Wiedzieli, że wystarczy zamknąć oczy, żeby znów znaleźć się w krainie latających wysp, świetlistych rzek i skrzydlatych jednorożców. A brama znów została zamknięta. Otulona winoroślą i kwiatami, czekała na kolejnych marzycieli, którzy odważą się ją otworzyć. Kiedy noc zapadła, a na niebie rozbłysła nowa złocista gwiazda, dzieci wiedziały, że to znak. Wyobraźnia nigdy się nie kończy. Każdy, kto odważy się marzyć, może odnaleźć własną bramę do świata fantazji. Bo przecież magia jest w nas wszystkich.
Wystarczy ją odkryć. I pamiętaj, gdzieś w twoim świecie też jest brama, która tylko czeka, aż ją otworzysz. Może schowana w książce, może w śmiechu przyjaciela, może w twoim własnym sercu. A gdy ją znajdziesz, przekrocz próg z odwagą i ciekawością, bo to właśnie tam zaczyna się prawdziwa przygoda. Wiemy, że byliście dziś z nami w świecie pełnym magii i przygód. Przed nami jeszcze wiele bajek, które czekają, by rozświetlić waszą wyobraźnię i nauczyć nowych wartości, jeśli chcecie przeżyć kolejne niezwykłe historie. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał Zaczarowane Historie i włączyć powiadomienia. Każda podróż zaczyna się od kliknięcia. Do zobaczenia w następnej bajkowej opowieści.